Tak jest, kochanie, Pull Up to nie nazwa środku do czyszczenia okien. Dancehall masakra, Mothashipp wytłumaczą ci! Niech ktoś powie pull up. Dawaj tego tuna, niech on dzisiaj jeszcze dla nas zahula. Jak śpiewa Grizzly, w tę stronę leci kula muzyczna, więc krzyknij jeszcze raz pull up. To jest nasz postulat, wszystko co dobre nigdy nie zamulać. Nasze biby nigdy nie rodzą się w bólach, a głowy płyną w chmurach.
Zajrzymy do Muzeum Sztuki, by poznać pracę Zbigniewa Rogalskiego. Na jednej z łódzkich ulic rozmawiać będziemy o nowym Centrum Tańca Współczesnego, a na koniec gorący koncert i wywiad z zespołem Vavamuffin. Dzień dobry Państwu. Tutaj nie zaparkowaliśmy, jak Państwo widzą, ale zaparkowaliśmy dzisiaj w Łodzi. Jest takie miejsce w Łodzi, które nazywa się Muzeum Sztuki. I dziś właśnie tutaj przyjechaliśmy, żeby zobaczyć współczesne prace Zbigniewa Rogalskiego.
Niesamowite wnętrze, niesamowite zdobienia. My znajdujemy się na drugim piętrze, a pod nami na pierwszym piętrze jest wystawa artysty niesamowitego, współczesnego człowieka, jednego z najbardziej znanych współczesnych artystów.
Zbigniew Rogalski. Piękny trzydziestoparoletni. Absolwent Poznańskiej Akademii Sztuk Pięknych, artystycznie związany z Warszawą. Wciąż poszukujący i zaskakujący, a przede wszystkim trafiający do wyobraźni młodych odbiorców. Z informatora, który otrzymujemy tuż po wejściu do muzeum, dowiadujemy się, że Rogalski należy do pokolenia malarzy, które debiutowało około 2000 roku. W jego obrazach zawarta jest wielowątkowa narracja, dlatego okrzyknięty został reżyserem obrazów. W trakcie studiów na Akademii Sztuk Pięknych i zaraz po ich ukończeniu, powtarzającym się motywem było samo malarstwo. Obrazy Rogalskiego pokazują artystę przy pracy, opowiadają o jego własnym powstawaniu. Częstym motywem prac Rogalskiego jest też jego własna pracownia, w której sam się portretuje. Podczas wędrowania wśród obrazów zobaczycie lustrzane odbicia oraz napisy wykonane na zaparowanych szybach i lustrach. Miejscu, w którym rzeczywistość graniczy ze swym odbiciem. Taka jest właśnie prezentowana wystawa.
I tym tęczowym akcentem kończymy naszą wizytę w Łódzkim Muzeum Sztuki. Tym samym żegnamy się z pracami Zbigniewa Rogalskiego i ja zachęcam, żeby Państwo albo w sobotę, albo w niedzielę, albo w inny dzień tygodnia przyszli i zobaczyli te prace, bo są naprawdę godne uwagi.
Uprawiający w Polsce współczesne techniki taneczne artyści wciąż walczą o przyzwoite warunki kreacji. Dlatego warto odnotować narodziny Tanecznego Centrum. To już nie inicjatywa, lecz zaawansowany projekt, o którym rozmawiamy z Jackiem Owczarkiem, tancerzem, choreografem, pedagogiem prowadzącym zespół o wdzięcznej nazwie Pracownia Fizyczna.
Centrum Tańca to jest bardzo nowa, świeża inicjatywa, chyba pierwsza w Polsce, czyli jest to miejsce, w którym skierowane tylko i wyłącznie na taniec niekomercyjny, który działa w tak zwanych trzech profilach: edukacyjnym, artystycznym, społecznym. I jego celem jest realizowanie właśnie programów, które mają na celu edukację taneczną, wymianę artystyczną plus produkcję spektakli, granie stałego repertuaru i też działalność społeczną, czyli współpraca z ośrodkami pomocy, z grupami niepełnosprawnymi, czyli wejście z tańcem w jak najszerszy zakres życia.
Do kogo jest kierowane i czy myśli Pan, że będą takie chętne osoby, bo teraz jest doba takiego komercyjnego tańca poprzez te wszystkie programy telewizyjne, przeróżne, przeróżne. Proszę powiedzieć, czy jest zainteresowanie, czy są chętni, żeby taki taniec niekomercyjny, nazwijmy to tak, uprawiać?
No właśnie tak się stało w Łodzi, też troszkę za przyczyną tego, że powstała tutaj uczelnia wyższa o profilu tanecznym, choreografii i technik tańca. Plus akurat w związku z tym też przyjechało do Łodzi kilku choreografów, liczących się pedagogów. Zgromadziło to też dosyć sporą grupę młodych ludzi tańczących o bardzo wysokim warsztacie artystycznym. Także w tej chwili mówi się o Łodzi jako o miejscu, który skupia chyba największą ilość zawodowych, profesjonalnych tancerzy w Polsce.
Proszę powiedzieć, czy coś takiego w Polsce już powstało i dlaczego akurat Łódź? Skąd taki pomysł?
No, Łódź akurat właśnie dlatego, że oprócz studiów i ludzi, którzy tutaj przyjechali, również posiada dosyć ciekawe miejsca, w których taką działalność można rozwinąć. Poza tym jesteśmy po bardzo dobrych rozmowach też z władzami miasta, które są otwarte na pomoc przy realizacji takiego miejsca. Więc wydaje się, że jest to, no, są to bardzo sprzyjające warunki. Poza tym miejsce to centrum Polski, to też łatwo tutaj dojechać, blisko Warszawy, czyli cała logistyka jakby jak najbardziej służy temu. A poza tym no, Łódź jednak kojarzy się z miastem kultury i wydaje nam się, że poszerzenie tego o profil taneczny jest jak najbardziej wskazane.
Czy będzie jakaś tak zwana selekcja? Czy może się każdy zgłosić, czy trzeba już jakieś umiejętności posiadać, żeby w tym projekcie wziąć udział?
Oczywiście chcemy współpracować na wszystkich poziomach, czyli i na zawodowym, ale również jak najbardziej na półprofesjonalnym. Również osoby, które chcą przyjść, po prostu potańczyć, dla nich też będzie tam miejsce. Zależy nam na tym, żeby z tańcem wyjść jak najszerzej, do jak największej grupy i też w różnych przedziałach wiekowych.
Jest już budynek. I to ze sceną. Jest skonsolidowane środowisko taneczne. A zatem nie tylko łodzianie powinni rozglądać się za afiszami zapraszającymi na pierwsze spektakle Centrum Tańca w Łodzi.